Cześć, z tej strony Karola ze Stronghold Gym. Dzisiaj będziemy stawać na głowie. Zanim w ogóle zaczniemy, musimy wiedzieć, gdzie jest czubek naszej głowy. <laughs> I żeby to sprawdzić, użyjemy naszej dłoni i elki. Eee, kciuka ustawiamy na wysokości tutaj, gdzie kończy nam się nos, a palcem wskazującym sięgamy jak najdalej w głąb. I to miejsce to będzie miejsce, które najbardziej musi przylegać do podłogi podczas staniu na głowie. Dlaczego? Dlatego, że chcemy oszczędzić nasz odcinek szyjny kręgosłupa, ponieważ jeśli będziemy stać na czole, to z naszym kręgosłupem szyjnym tutaj zadzieją się różne takie niefajne napięcia, które w długim czasie mogą po prostu powodować uszkodzenia ciała, kontuzje, jakieś sytuacje bólowe. Tego chcemy unikać, dlatego szukamy czubka naszego, naszej głowy. Pokazuję jeszcze raz. Kciuk tutaj na nasadzie nosa, sięgamy jak najdalej i czubek naszej głowy jest tutaj. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, jak ułożymy nasze przedramiona, dlatego że dla osób początkujących sugeruję, aby właśnie nie używać samej głowy i dłoni, tylko użyjemy sobie przedramion po to, żeby nasza podstawa była bardziej stabilna i żeby miała większą powierzchnię. Nasze dłonie składamy w taki koszyczek, ustawiamy sobie za głową, łokcie ciasno przy ciele i w taki sposób będziemy stawać na głowie. To co? Zabieramy się do roboty. Dobrze. Twoja głowa powinna znajdować się w odległości mniej więcej na długość dłoni od ściany, po to, żeby jednak mieć troszeczkę miejsca na nasze plecy i tyłek. I teraz układamy łokcie i głowę w trójkąt równoboczny, podchodzimy stopami jak najbliżej, nogi są wyprostowane, jedną nogę uginamy, druga, ta zamachowa, jest wyprostowana mm, i ciągnie nas do ściany. Szukamy piętami naszej ściany, obie nogi są wyprostowane, naciskamy mocno łokciami w matę i ściskamy je do siebie i w ten sposób próbujemy utrzymać równowagę. Schodzimy pomału, bardzo ważne jest, żeby się nie spieszyć. Na chwilę głowa jeszcze zostaje w dole po to, aby wyrównać ciśnienie i dopiero jak czujemy, że wszystko jest ok, to wstajemy. Kiedy mamy już opanowane stanie na głowie przy ścianie, na przedramionach, możemy spróbować stanąć na głowie i dłoniach. Dłonie będą w tym samym miejscu, w którym do tej pory trzymaliśmy łokcie. Głowa nadal jest mniej więcej na odległość dłoni od ściany. Wybijamy się dokładnie tak samo, tylko teraz bardzo mocno naciskamy dłońmi o podłogę. Brzuch wciągnięty, pupa spięta, pięty mogą być oparte o, o ścianę. Schodzimy tak samo, w sposób kontrolowany. Czekamy chwilę, aż wyrówna się ciśnienie. I dopiero podnosimy głowę, jak czujemy, że wszystko jest ok.
Teraz pokażę jeszcze, jak można próbować oderwać się właśnie od ściany. Wejście jest dokładnie takie samo. Pięty opieramy najpierw o ścianie, o ścianę i najpierw jedną nogę odrywamy od ściany, wracamy z powrotem, zmieniamy nogę. Można ją bardziej do przodu wychylić i próbujemy wyczuć balans. Następnie próbujemy obie nogi oderwać, mocno naciskamy dłońmi, ściskamy łokcie do siebie i schodzimy. Im częściej będziemy robić te ćwiczenia, tym szybciej będziemy stać na głowie. Kiedy stanie przy ścianie już nie sprawia Ci kłopotu, możesz spróbować trochę odsunąć się trochę dalej. Nadal będzie asekuracja, więc nie martw się, że spadniesz na plecy, po prostu postaw głowę trochę dalej. Tutaj e, to, co się zmienia, to tylko to, że nie robimy zamachu naszą nogą, a podchodzimy jak najbliżej, kolana przyciągamy do klatki piersiowej i pomału zaczynamy prostować nogi w górę, myśląc o tym, żeby to stopy dosięgnęły do sufitu. Bardzo ważna jest tutaj praca rąk, mocne łokcie, brzuch wciągnięty, pupa spięta i spokojny oddech. Wszystko robimy w sposób kontrolowany, ze świadomością naszego ciała. I schodzimy również pomalutku. Ok, w staniu na głowie to, co jest bardzo ważne, to to, że musimy ściskać łokcie do siebie. Niezależnie od tego, czy mamy w koszyczku, tutaj mocno ściskamy, żeby mm, było takie wrażenie, jakbyśmy chcieli złączyć nasze łokcie. To samo jest w momencie, kiedy opieramy się już tylko na dłoniach. Łokcie ciasno. Nie pozwalamy, żeby nam się rozjeżdżały, dlatego że po prostu trudniej jest wtedy zapanować nad ciałem i utrzymać równowagę, a to jest bardzo ważne. Pamiętaj również o wciągniętym brzuchu i o kontroli swojego ciała. Nie spiesz się, wszystko rób powoli, z dużą świadomością, tak aby nie zrobić sobie po prostu krzywdy. A nawet jeśli zrobisz jakieś powtórzenie wolniej, to ono szybciej pozwoli Ci stanąć na głowie bez ściany. Mam nadzieję, że tutorial był pomocny, że staniesz na głowie. Daj mi koniecznie znać, jeśli to się uda. Ja zawsze cieszę się, jeśli moje materiały pomagają komuś osiągnąć swój cel. Do zobaczenia następnym razem. Hej!